Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony PiszPanPlay. Em, a dzisiaj chciałbym wam przedstawić moją pierwszą paczkę z modyfikacji pod nazwą M C P M Pack, czyli Minecraft PiszPan Mod Pack. W mo-, e, w tym, w tej paczce modyfikacji znajduje się e, siedemnaście modów. Nie, przepraszam, osiemnaście. I zacznę powoli je przedstawiać. Zaczynamy. Ym, muszę wyciszyć dźwięki z gry. Pierwsza modyfikacja to Minecraft Forge. Yy, to jest modyfikacja niezbędna do działania modyfikacji wszystkich. Tak. Yy, druga modyfikacja to Modloader. I tutaj wam powiem, że jeśli chcecie zrobić paczkę modyfikacji, to yy, musicie mieć Modloader i Minecraft Forge. Raczej musicie mieć. Jeśli wgracie pierwsze Minecraft Forge i później Modloadera, to nie będzie wam się, wam się chciał Minecraft włączyć, więc radzę najpierw Modloadera wgrać. Ale przepraszam was za to. Niechcący mikrofon popchnąłem. Okej, przejdźmy do da- przejdźmy dalej. Trzecia modyfikacja to Optifine. Yy, ta modyfikacja zwiększa F P S-y i możemy sobie zoomować ekran. Tak. Czwarta modyfikacja to Extended Workbench. Tam, ta modyfikacja dodaje dużo, yy, znaczy tak jakby Extended, ach, nie wiem, co to znaczy Extended. Yy, nie wiem, czemu to tutaj jest. Tak o. Dobra, może przejdźmy do tego wszystkiego. Zaraz wam wyjaśnię. Ta modyfikacja dodaje do nas tak jakby pod, do gry podwojony workbench. On wygląda tak. Tutaj się na górze tak jakby łączy. Yy, ma rogi i normalnie jakbyśmy tak postawili, bez tego moda, to by miało tutaj róg, tutaj róg, tutaj róg, tutaj róg. O róg chodzi mi o to, o. I tutaj, i tutaj.
I to wygląda tak. Ym... Ojej, przepraszam was, zapomniałem dodać sobie paru rzeczy. A dobra, ciul. Ta, ten crafting wygląda tak. Widzimy, jest tak jakby dwa, dwa craftingi w jednym. I te rzeczy są tak jakby po prostu ulepszone, zekstendowane. Te rzeczy robi się w łatwy sposób. Na przykład normalnie hełm robimy tak. A z modyfikacją robimy tak. Yy, w sumie to przedstawię wam wszystko. Yy, ekstendowane spodnie robimy, ojeju, w ten sposób. Chest plate robimy w ten sposób. O tak. Ym, buty robimy w ten sposób. E, bronie, szczerze powiedziawszy, to nie wiem, co teraz zrobić. Czy wziąć te rzeczy, czy iść dalej. Hmm. Chyba pójdę dalej, bo nie mam dużo czasu. Oj, przepraszam, nie przygotowałem się, zrobię timeseta. Ojeju, nie można z dłużej? Co za lipa. Dobrze. Yy, powiem wam tylko tyle, że chyba, chyba wszystkie miecze się robi zamiast tu, tak jakby wiaderko się robi. Wiem, jak się miecz robi. Tak, jakśmy, tak jakbyśmy chcieli zrobić wiaderko i tutaj, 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 tutaj i tutaj robimy, znaczy wstawiamy ten materiał, z którego chcemy to zrobić. I wychodzi nam miecz. Nie wiem, czy z wszystkich się robi z żelaza. Yy, dobrze. A z narzędziami sam się trochę nie znam, ale to jest proste. Wystarczy trochę poeksperymentować. Wiem, że tutaj są żelazne patyki, ale to się chyba robi... Nie, to się chyba robi ze sztabek żelaza. Tak. Ym. Powiem wam jeszcze tylko tyle, że kamienne rzeczy robimy z, de z całych desek, nie z patyków. Ym, przejdźmy może do dalszej modyfikacji. Ojeju. Gdzie jest ta skrzynia? O, tutaj. Dobrze, przenieśmy. Z tymi rzeczami nie eksperymentowałem. Za dużo nie znam się na tej modyfikacji, szczerze powiedziawszy. Przejdźmy dalej. Piąta modyfikacja to Rei's Minimap.
Jak widzimy, w prawym górnym rogu ekranu jest taka ma minimapa. Otwiera się ją klawiszem M, ale ja mam ustawione na inny klawisz. I tu mamy opcję. Zaletą tej mapy jest to, że możemy sprawdzić chunk, na którym mogą znajdować się slajmy. To jest... W... Nie tutaj, przepraszam. Surface Options. Jest Show Slime Chunk, proszę, proszę bardzo. Widzimy, tu jest wszystko. W sumie tutaj się wszędzie respi, więc... E, dobrze, wyłączymy to. I Minimap Options. Tutaj na początku jest takie coś. Radzę tutaj włączyć Rand i Zan Minimap. Wtedy jest taki super wygląd. Według mnie to jest najlepszy wygląd. Nie wiem, jak wy sądzicie. Ale według mnie to tak jest. Ok, przejdźmy do dalszej modyfikacji. Przepraszam, ustawiam sobie mikrofon. Ehm, dobrze, przejdźmy do dalszych modyfikacji. Szósta modyfikacja to Craft Guide. To jest książka z recepturami. Ona tak wygląda. I tu mamy wszystkie receptury. Jest to lepsze niż Recipe Book. Możemy sobie tutaj ustawiać, co chcemy widzieć i możemy wpisać item. Robi się ją w taki sposób. Dobrze, może ją zrobimy. Na środku crafting table. Pod craftingiem, nad craftingiem i obok craftingu książki. A w rogach papier. Wychodzi nam crafting guide. Nie trzeba mieć tej książki przy sobie, ponieważ ym, klawiszem G otwieramy ją, proszę bardzo. Dobrze, przejdźmy dalej. Siódma modyfikacja, Inventory Tweaks. Widzimy, ty, dzięki tej modyfikacji możemy układać rzeczy w skrzyniach i sortować je. Widzimy, mamy tutaj na przykład bajzel, nie chce nam się tego składać. Naciskamy. Pyk. Mamy wszystko. Możemy też to i to. Default sorting. Sorting in columns, sort in rows. Ósma modyfikacja to jest Elemental Creepers. Ja sobie tutaj przygotowałem arenę, na którą zaraz skoczę i trochę z nimi powojuję. Okej, pyk, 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 pyk. Pierwsze, co wam przedstawię, to Friendly Creepers. Tylko sobie najpierw założę moje rzeczy. A w sumie nie będę wchodził na arenę, tutaj się z nimi rozprawię.
Okej. I widzimy, to jest te z Extendu, z Extend Workbench to są rzeczy. I dzięki nim możemy mieć... E, kurde. Mamy tutaj wszystkie paski tej zbroi. A tam mój piękny napis, który robiłem chwilkę dosłownie. Dobra, może Fire Creeper. I Friendly Creeper jest taki różowy. Y, on nas nie atakuje. I Gunpowderem możemy go oswoić. I on teraz jest z nami, tak jakby, ale ja go zabiję. Ja chcę sam pobojować. Okej. Pójdźmy dalej. Ym... Electric Creeper. Oj, przepraszam, mam pokojowy tryb. E, dobrze, Electric Creeper takie pioruny nam daje. To jest Fire Creeper. Ojej! Czemu zginął? Dobra, nieważne, dalej. To jest odwrócony Creeper. Jak on wybuchnie, to daje to, co jest tam, tutaj. Psychic Creeper. Nie wiem, czemu one wszystkie giną. Snow Creeper. Dirt. Ojej. Fuck. Dobra, ja zrobię krótkie cięcie może. Albo nie. Wszystkich niestety wam nie przedstawię, ponieważ nie mam tyle czasu. Jeju, i właśnie to robi Dirtowy Creeper. Przedstawię według mnie najlepszego Creepera. On nazywa się Cookies! Wybucha ciasteczkami, tak! I ten chyba Creeper, co go oswoiliśmy, go jakoś zabija, ale go nie widać. <laughs> Dobra, szybko, szybko, przejdźmy dalej. To sobie wezmę, bo będzie mi potrzebne do dalszych części. To też sobie wezmę w razie W, jakbym zgłodniał. Dobra, idziemy dalej. Dziewiąta modyfikacja to Keep Items on Dead. Załóżmy, że mamy jakieś diamenty. Idziemy, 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 tak bardzo ostrożnie. Zauważamy na przykład szmaragdowy blok. Idziemy, idziemy. A, palimy się! Ojeju. Tylko ja się teraz nie palę. <laughs> A, i tak się palimy! Pomocy! Normalnie byśmy to stracili, ale dzięki tej modyfikacji rzeczy mamy przy sobie. To jest bardzo przydatne, jak ktoś często ginie. Oj, nie ta strona. Teraz przejdźmy do drugiej strony modyfikacji.
Kurczę, trzy minuty. dziesięć, lantern. To jest y, lantern. Robimy ją w taki sposób. Yy, normalnie ona działa i jak ma działać, to musi być tutaj. Ale jak ją robimy, to jest pusta i wtedy, kurde. Ja robię game... Przepraszam, muszę zrobić yy, kreatywa. Yy, ona jest pusta i musimy wtedy mieć węgiel i jak mamy ją w ekwipunku, to ją tak jakby naciskamy. Widzimy, węgiel się traci. Węgiel nie musi być ten kopalniany, może być obojętnie jaki. Ojej, przepraszam, lekkie lagi. Dobra, tutaj wszystko odłożymy. jedenaście, Mo Zombies, to jest super modyfikacja. Jest ponad dwanaście gatunków zombie, lecz ja mam tylko pięć jajek, nie wiem czemu. Dobra, pierwszy, którego przedstawię, to zombie pirat. Z niego wypada od zera do czterech. Yy, może wypaść... To chyba wypada, tylko nie wiem dokładnie. <coughs> Przepraszam was za to kaszlanie, ale jestem jeszcze przeziębiony. Yy, dobra, zombie pirat wyrzucimy. Zombie notch. On nas ma na strzała. I z niego wypadają jabłuszka. Może się trafić też złote jabłko. Yy, miner. To wypada zombie. Nether zombie. Yy, to jest cookies, cookies zombie. I creeper zombie. Przejdźmy dalej szybko. A, minuta została, kurde, nie zdążę. Ores drop ores. Ojejku. Dobrze, ja zakończę ten odcinek teraz i zrobię po prostu drugą część, bo ja nie zdążę. Dobrze, i ty, na tym pięknym napisie skończymy ten odcinek. Żegnajcie, cześć.